Dzień dobry, witam Was wszystkich w serii sklepowej. Dzisiaj wybrałam się znowu jak co środa, czy tam czwartek do Pepco. I tutaj mamy serię jesienną, dołożyli parę rzeczy. Są dołożone te dynki na zupę, miseczki z przykrywką. Już w zeszłym roku one były, one teraz są po 15 zł. Nie pamiętam, w jakiej cenie w zeszłym roku kupowałam takie te dynki. Bardzo podobne. Były też białe. Tutaj też dołożyli taki kubek szklany. Zaraz go pewnie Wam pokażę. O, już sięgam po niego. Kubek szklany, on jest do 100 stopni maksymalnie. Wytrzymałość tego szkła kosztuje 22 zł. Jest z przykrywką silikonową i ma w środku taki silikonowy żołądź na herbatę po prostu. No. Tutaj jest tylko parę rzeczy podokładanych. Większość tego, co już była w zeszłym tygodniu. Także tak patrzymy, patrzymy. Tutaj są jeszcze takie właśnie talerzyki, po dwa pakowane grzybki, muchomorki. One są w cenie 20 zł. No i chyba tutaj z dekoracji to tutaj chyba już nic więcej tak nie ma. Idziemy zobaczyć, tutaj jest mega okazja od czwartku. 17,50 za taką górę z dresu, sweterek, no nie wiem, jak to określić. Widzieliście, jak to jest takie pętelkowe, cieplutkie od spodu. Ładnie to wygląda, nie? Jak w tych szkołach gdzieś tam w Ameryce. No tutaj mamy też i dresy, spodnie dresowe, też obniżona cena na 10 zł. Ale to były chyba dziecięce raczej. A tutaj jest nowa kolekcja i to jest za 30 zł, damskie, taka bluzeczka z długim rękawem. Do tego są spódnice, o ile się nie mylę, czarne, na gumce, długie i ona kosztuje 30 zł. Czarne to się niewdzięcznie pokazuje, bo nie widać kształtu wtedy. Tutaj zauważyłam, tego nie widziałam w zeszłym tygodniu, za 65 zł. Też takie ciepłe, dresowe, jak ja to mówię, wdzianko dla kobiety ze ściągaczem na dłoni, takie troszeczkę dłuższe za tyłek, na guziki chyba. Tutaj mamy koszulki po 15 zł w różnych kolorach, takie t-shirty. Jest też taki jagodowy, jagodziany, nie? Jak jagodzianka, jak lody jagodowe, o, za 17 zł i białe też są.
Jest troszeczkę tych koszulek takich, jak ja to mówię. Tu jest taki żakiet, 70 zł. To jest sztuczne, ale niby taki zamsz, ale to tak mi sztucznie wygląda. Od spodu to jest też takie sztuczne i to jest po prostu cięte, nie jest podwijane, taka uroda tego. Wygląda jak taka kurtka, wiecie, zamszowa. A tutaj mamy góry z dresu i spodnie po 50 zł. Ja bym sobie w sumie musiała w końcu kupić, bo nie mam spodni dresowych ani takiej góry, a kiedyś miałam. No tutaj mamy za 20 zł przecenione białe spodnie, ale one takie grubsze troszkę wam powiem są. Takie jakby troszkę dresowe. No. Tutaj takie fajne jakby welurowe wdzianko, 35 zł. Taka bluzeczka. Ona ma, widzę, tak jakby troszeczkę ściągacz na dole i ona jest w trzech kolorach. To znaczy się, ta biała nie ma kaptura, a ta niebieskie to jest jakby kangurka taka i ma kaptur, 35 zł kosztuje. Tu mamy, tu tak wygląda, że niby to są piżamy, ale ja nie wiem, czy to piżamy, czy to po prostu takie komplety, bo to nocne, no to nie wiem. W takim grafitowym troszkę kolorze, grafitowo-granatowe takie, ze ściągaczem na ręce i na dole. Kosztuje 50 zł. Nie, tu jest koszulka bez rękawów za 50. Też z tej samej kolekcji. Tak. I są też chyba spodnie, o ile się nie mylę. Tutaj mamy w jasnych kolorach, takich beżowym, takim. Tak jak widać, taki kolor tu miał, tak jak to oddaję tutaj. Koszulka za 25 zł, krótki rękaw. Nocny team, to tak wygląda, nie? Jakby piżamka nocna albo wieczorem po domu, no nie wiem. Tu taka koszulka, ta już bardziej bawełniana w dotyku jest. Do tego też jest dołożona w tych samych kolorach, tak, to jest taki brązowy róż, coś takiego, to nie umiem tego określić, tego koloru. Tutaj mamy ciemne rzeczy, tu tego chyba nie było w zeszłym tygodniu. To też taka góra jakby dresowa na zameczek. Też takim pętelkowym, takim ciepłym od spodu. W sumie ja bym sobie musiała kilka takich nakupować, tak jak się chodzi z psem. Bo mi tu ktoś powiedział, że ja elegancko <laughs> chodzę z psem, że nie w dresach, no bo nie mam dresów. Tu jest koszulka taka z długim rękawem, bluzeczka, taka jak to kiedyś koszulki były to prężkowane. Tu mamy spodnie do tego kompletu, co wcześniej pokazywałam. Takie chyba piżamowe, nie? Nie wiem. Za 20 zł. Szerokie dosyć nogawki. No i koszulki z krótkim rękawem 25. Tak, obeszłam to wszystko dookoła. Teraz idziemy na dziecięcy dział. No i tutaj zawsze ten męski jest taki jakoś po macoszemu, nie? Traktowany. 25 zł taka koszulka To jest takie jakby dresowe też. I z kapturkiem. No. I spodnie do tego dresowe za 25 zł również. One, ja potem jeszcze pójdę z drugiej strony, albo teraz, już nie pamiętam. I ten wzór na tej nogawce Wam pokażę. Szwam Bob. No. Właśnie tutaj na tej nogawce jest taki wzorek. Tutaj mamy też z tej kolekcji Szwamboba koszulkę. To była za 12 zł. To była ulubiona bajka mojej Wiki Szwambob. I ona to słuchała po niemiecku. <laughs> Bo akurat w kablówce mieliśmy niemieckie, w tym czasie bajki po niemiecku. Jak Marek był mały, to były po angielsku na Network, a to już było na innym kanale. No, tu mamy spodnie, czy nie, górę z dresu też. Za 27, o ile się nie mylę, tam było, nie? Albo 12, teraz nie pamiętam. No, tutaj mam w jasnym kolorze to co tam z przodu wisiało. Ale dla pewności wszelkiej jeszcze patrzę na cenę, 25 zł. No. A tu mamy takie piżamki właściwie, no nie wiem, czy piżamki, czy do chodzenia tak dla dzieci. 35 zł, ale to jest razem chyba ze spodenkami, o ile się nie mylę. Taka bluzeczka, tak, i z takimi leginsami. To może służyć jako piżamka, ale też może to dziecko po podwórku tak biegać. Tu mamy dłuższą taką samą koszulkę, o. No. I ta koszulka kosztuje 12 zł. Także tutaj takie, teraz przechodzimy do innej serii, do tego psiego patrolu, nie? Koszulka z długim rękawem, to chyba też są niby piżamki, ale ja bym to tak dziecko, tak bym dała do chodzenia. No, i takie to ładne, kolorowe jest, 10 zł taka góra. No i tam też chyba są spodenki do tego. Tu jest jeszcze taka inna góra, taka jasny róż, też z jakimś tam pieskiem. Krótki rękawek. Nie, długi rękawek, a tam było, że może jest jeszcze do kolekcji też potem krótki rękaw, nie wiem, o co tu chodzi. Na tym obrazku tak było, nie? No. Tu mamy jeszcze takie spodenki. To są te, co tam na wystawie, tylko chyba mniejsze troszeczkę. To jest właśnie do tego różowego kompletu te spodenki. No. Taka różowa seria. Nie tylko dla dziewczynek, bo chłopczyki niektóre lubią różowe, a niektóre dziewczynki uwielbiają niebieski. Także to jest różnie. 20 zł.
Tu mamy takie spodnie, dres, takie leginsy właściwie z Psiego Patrolu, 12 zł. Nie wiem, jakie tam są ci bohaterowie, bo nie znam tak tej bajki. To już nie ten czas, kiedy ja oglądałam bajki z dzieckiem. Także wiem tylko, że Psi Patrol to też jest teraz na czasie. Bo wszystko z tego Psiego Patrolu jest, nie? 10 zł. Taka koszulka. Takie bardzo kolorowe. Ciekawa jestem, jak to po praniu, ile prań trzeba, żeby to zeszła kolory. 20 zł tutaj mamy. To jest takie grubsze. No, takie jakby dresowe troszeczkę. Tutaj mamy taką poduchę, która puszcza oczko. Taka wesoła. I to jest za 30, nie, za 30 zł, tak. A tam jest też w niebieskim kolorze, też tak samo 30 zł. Tu mamy bardziej, może dla chłopców niekoniecznie, tak jak powiedziałam, 20 zł taka góra dresowa w szarym kolorze i tam jeszcze jest w niebieskim. Tu są takie cieńsze, t-shirtowate chyba bardziej te koszulki. No, spodenki długie za 20 zł. Tak mniej więcej wszystko jest 12, 20, 25 do 30 zł. Tutaj ta góra 10 zł. Taka koszulka. A tutaj 20 zł. Tutaj 10 zł. Tak. Tutaj jeszcze są przeceny też, taka ładna sukieneczka letnia za 20 zł. No ale tam już na te przeceny tam już tam nie idę popatrzeć. Tu jeszcze widziałam, też są takie rzeczy, które są akurat teraz przyszły. Są takie bardziej szkolne, to są piórniki z takim kotkiem czy pieskiem, nie wiem co to jest. No i śniadaniówki. No i to wszystko dzisiaj, jeśli chodzi o Pepco. Tym razem było więcej ubrań niż dekoracji. Tak zauważam, że tak jest co drugi tydzień. Także dziękuję za ten czas poświęcony na oglądanie ze mną przeglądu półek. No i zapraszam na następny. A dzisiaj to już wszystko. Bajo, bajo i pa, pa. Do następnego filmiku. Pa!